Witamy was w wakacyjnym odcinku Kanciastych Przygód. Ja jestem Paxon.
A ja Gyros.
No i ten odcinek będzie taki króciutki. Chcielibyśmy wam złożyć życzenia z okazji wakacji, żebyście je przeżyli bezpiecznie, ciekawie, fajnie, itp. Itd.
Bezpiecznie, ha ha ha.
Bezpiecznie. Szczególnie z tym, co będziemy robić, nie?
Coś teraz, ale nie, coś teraz dowalił z tym bezpiecznie.
Na spontane jak zwykle.
Ciekawe, kto bezpiecznie przeżywał wakacje.
No wiesz, ja jeszcze nic nie złamałem.
O. 2 lata temu rękę złamałem w pierwszy dzień wakacji, no to...
Bez komentarza. Dobra, odpalamy?
No.
Takie małe fajerwerki z okazji wakacji. O ja.
Fuck damn it, wyłącz to, nie? Jaki ból.
Masz jeszcze TNT? A no fakt, jedziemy na tym, na Creative.
No. Creative.
<laughs> Myślałem, że będzie tylko jedna seria. Ty
Fuck, nie próbowałem do góry. Ja.
Czemu włączyłeś to?
Bo chciałem moje wystrzelić.
No a wiesz, że to jest jedno.
Wiem.
No. A tam swoje też możesz wystrzelić tą jedną wajchą. God damn it.
Ebisz.
What the hell. I druga. I co, to wszystko albo jeszcze raz?
Ebi. Oj, tam na ciągle. Ach.
Masz niedosyt. Aj.
Kebu.
Gyrosowi dać TNT.
Co? Na razie mi tylko 2 palce zostały.
Aj tam, dobra.
Fuck damn it, zawsze mogę do góry załadować.
Kończymy?
A.
Dobra, ostatnia twoja salwa.
Uno momento.
Do góry daj najpierw. A.
Yeah.
Dobra ludzie, odcinki będą się pojawiały na moim kanale przez wakacje tak jak zawsze. Czyli jak będzie, to będzie.
Jak będzie to więcej.
To miłych wakacji, na razie.
Nara.